dziesiątego października to jest niezwykle ważna data dla nas wszystkich.
Dokładnie wtedy odbędzie się walne zgromadzenie akcjonariuszy spółki P G N I G, spółki, w której my, a w zasadzie Skarb Państwa, ma ponad siedemdziesiąt procent udziałów, a walne zgromadzenie akcjonariuszy w szczególności dotyczyć będzie przejęcia, przejęcia tejże spółki przez P K N Orlen.
Dokładnie, bo jest to nadzwyczajne zgromadzenie i tam zostanie podjęta uchwała o przejęciu wszystkich udziałów w P G N I G przez P K N Orlen, za co zostaną wymienione akcje. Będzie parytet wymiany.
Do-, dokładnie tak, czyli P K N Orlen przejmuje aktywa P G N I G, a aktualni akcjonariusze P G N I G otrzymają udziały w spółce P K N Orlen, spółce, która już wchłonęła takie podmioty jak Energa, takie jak podmioty jak Lotos, bo to absolutnie nie jest pierwsze przejęcie w wykonaniu polskiego koncernu naftowego Orlen.
Ale my nagrywamy ten materiał głównie dlatego, że w sieci coraz więcej mówi się, zresztą wysyłaliście nam też materiały na ten temat, mówi się o tym, że przejęcie P G N I G przez Orlen może być dla nas niebezpieczne i że tak naprawdę jesteśmy powoli wywłaszczani.
I to jest temat, który podejmiemy i zachęcamy absolutnie do merytorycznej dyskusji w komentarzach, więc jeżeli macie pytania, jakieś pliki źródłowe, czy chcecie coś podrzucić, koniecznie popierajcie je linkami, faktami, tak żeby ta dyskusja w komentarzach pokazała, że przede wszystkim zależy nam na merytorycznym podjęciu tego tematu, bo uwaga, temat oczywiście jest tematem politycznym i bez polityki tutaj nie da się, nie da się absolutnie obejść, dlatego prośba oczywiście o merytoryczne komentarze. Darek, czy ty uważasz, że to, to przejęcie kolejnej spółki, kolejnego giganta ma sens?
Jeżeli patrzymy tylko na to, jak jest to uzasadniane, no to oczywiście zwiększanie tego naszego koncernu, jakim jest P K N Orlen, o kolejne nowe spółki, znaczy może nie nowe, ale o kolejne spółki, no jest tą strategią budowy multienergetycznego konglomeratu spółek zarządzanych przez Skarb Państwa, które będą na tyle duże, która będzie na tyle duża, że będzie w stanie rywalizować bezpośrednio, stawać w szranki z innymi dużymi graczami, jak na przykład Eni, Shell, czy nawet jakieś spółki amerykańskie, jak chociażby Exxon czy Chevron, które też są multienergetyczne, no i duże, nie da się ukryć.
Czyli po, po części realizujemy tą wizję, strategię tego polskiego czempiona, spółki, która absolutnie na arenie międzynarodowej nie ma się czego wstydzić. I ja osobiście uważam, że taki polski narodowy czempion, spółka o znaczeniu globalnym, chociaż trzeba przyznać, że działa mimo wszystko lokalnie, bez względu na to, czy wchłonie P G N I G, Czy P G N I G nie wchłonie, tak? No to jednak mamy tutaj do czynienia oczywiście z biznesem lokalnym, jest nam potrzebna. Moje zmartwienie natomiast opiera się na tym, że o ile wizja może być w porządku, o tyle trzeba ją zrealizować. To moje zmartwienie jest absolutnie, uważam, uzasadnione. No i troszeczkę
Martwi się, czyli mu zależy.
trochę tak, bo jeżeli popatrzymy na inne kraje, kraje, które rzeczywiście mają się czym pochwalić, jeżeli chodzi o bogactwo, bogactwo opierające się na złożach, na zasobach, takich jak, takie jak Norwegia chociażby i tamtejszy fundusz, którego udziałowcami jest całe społeczeństwo norweskie, no to chciałoby się coś takiego stworzyć i dla nas, bo złożami dysponujemy. Natomiast absolutnie większym problemem jest to, ile my tych złóż rzeczywiście mamy, bo tutaj rozchodzi się teraz cały dylemat i ta dyskusja, która nam się w sieci pojawiła, opiera się przede wszystkim na tezie, że my mamy ogromne, ogromne zasoby, w szczególności wodoru, do którego będziemy mieć realny i ekonomicznie uzasadniony dostęp za kilka lat, w momencie, kiedy pojawi się technologia, która pozwoli nam na wydobywanie tego surowca siedem osiem kilometrów pod ziemią.
No właśnie, tylko największy problem jest taki, że jeszcze nie wiadomo, jaka to technologia, ale wiadomo, że na pewno się pojawi. I tutaj no, jest to duża hipoteza i dość takie, powiedziałbym, odważne rozumowanie. My nie ukrywamy, że tutaj odnosimy się głównie do tych nagrań, wywiadów z Krzysztofem Tytko, który stoi na czele Obywatelskiego Komitetu Ochrony Polskich Zasobów Naturalnych. I on jest jednym z inicjatorów akcji, która mówi o tym, żeby zatrzymać przejęcie P G N I G przez Orlen, bo to sprawi, że zostaniemy wywłaszczeni, że zagraniczny kapitał przejmie nasze zasoby naturalne
Korzystać z wszystkich zysków będą nasi kolonizatorzy, którzy ulokowali się w tym nowo multienergetycznym koncernie.
i że ogólnie będzie to ogromna tragedia dla każdego Polaka, który w dodatku nie jest świadomy, więc otwórzcie głowy.
I powstanie konsorcjum P K N Polin. Tu jest odnoszenie się do, oczywiście do kwestii chociażby żydowskich, więc już poniekąd oczywiście możemy zdawać sobie sprawę z tego, jakie poglądy są w tym temacie reprezentowane.
Tak,
A ja wiem, od kogo wy są.
Natomiast my postaramy się, o ile to będzie oczywiście możliwe, tak troszeczkę bez poglądów, a bardziej merytorycznie ten temat ugryźć.
tak, tak, bo prze- przejrzeliśmy chyba wszystkie materiały na ten temat, wszystkie nagrania, wszystkie wywiady, które mają niesamowitą popularność w ciągu kilku ostatnich dni, zrobiły takie zasięgi, że Ale już tak, jeżeli to z całej tej warstwy emocjonalnej i z tego takiego troszeczkę jednak spiskowego myślenia, jak to obedrzemy, to jednak okazuje się, że nie wygląda już to tak e, bardzo tragicznie, jak jest przedstawiane chociażby na dużych kanałach YouTube'owych, które zapraszają pana Krzysztofa Tytko. My też zaprosimy pana Krzysztofa, tylko zadamy trochę inne pytania. Nazwałbym mniej populistyczne, zobaczymy, czy przyjmie zaproszenie. No ale śledźcie FXMAG, bo być może już niedługo ten wywiad się pojawi. Natomiast taką główną tezą, która pojawia się w ramach tego protestu nad przejęciem kolejnej spółki przez P K N Orlen, jest to, że my, czyli Polacy, stracimy kontrolę nad polskimi zasobami.
To oznacza, że Skarb Państwa utraci w dużej części kontrolę nad najbardziej perspektywiczną spółką, jaką jest P G N I G, bo będzie miał już akcji w tym połączonym koncernie nie siedemdziesiąt dwa procent, a odrobinę więcej niż pięćdziesiąt procent, czyli oddajemy tym sposobem przyszłą dywidendę kapitałowi zagranicznemu.
Jak działa to przejęcie? No to przejęcie nie będzie takie uznaniowe, do tego też zresztą przejdziemy, tylko będzie parytet wymiany. Kapitał P G N I G zostanie przeniesiony do Orlenu i w zamian za to akcjonariusze P G N I G dostaną akcje Orlenu i parytet wymiany to zero przecinek zero dziewięć dwa pięć akcji. Orlen w tej chwili ma ponad trzydzieści pięć procent akcji. Ta cała wielka spółka po tej operacji przejęcia będzie miała ponad pięćdziesiąt procent, czyli będzie akcjonariuszem większościowym.
Co oznacza, że przy rozproszonym kapitale i, i nawet, nawet, nawet jakby ten kapitał był skumulowany, mamy, jest ponad pięćdziesiąt procent udziału Skarbu Państwa, więc jest absolutnie pełna kontrola i tej kontroli kapitałowi zagranicznemu w takiej formie, w jakiej zostało to przedstawione, nie oddajemy.
Więc
Tym bardziej, że jak popatrzymy pod kątem P K N Orlen i aktualnego akcjonariatu, i aktualnego akcjonariatu P G N I G, to trzeba absolutnie dodać, że kolejnymi ważnymi akcjonariuszami są otwarte fundusze emerytalne oraz T F I, czyli poniekąd to też jesteśmy my, czy to poprzez właśnie otwarte fundusze emerytalne, czy inwestując poprzez fundusze inwestycyjne. I tutaj tak jest.
czy chociażby przez P P K. P P K też inwestuje głównie w spółki z WIG dwadzieścia, czyli głównie w spółki Skarbu Państwa. Dodatkowo pojawia się też argument, że Orlen przejmuje P G N I G za drobny ułamek wartości. Tylko do końca nie wiadomo, skąd jest ta teza, bo parytet wymiany może nie wygląda na pierwszy rzut oka jakoś bardzo tak równo, no bo jak to jedna akcja Orlenu równa się zero przecinek zero dziewięć dwa pięć akcji P G N I G, no tak słabo, przecież te spółki to są ogromne koncerny.
Równo, korzystnie, nie? I kapita- o zbliżonej kapitalizacji.
Tak, problem jest taki, że P G N I G ma wielokrotnie więcej akcji, czyli kapitał akcyjny, liczba akcji w obrocie jest dużo większa, stąd jest to tak podzielone. Ta wycena No, ciężko się jest do niej przyczepić, z drugiej strony jednocześnie nie podając żadnych argumentów, że ta wycena to jest drobny ułamek wartości P G N I G. No bo niby dlaczego? Jeżeli to jest drobny ułamek, jeżeli coś tu jest nie tak, no to trzeba byłoby powiedzieć, jaka wycena powinna być tą godziwą, jaki model wyceny P G N I G byłby tym, który by odpowiadał.
Jeżeli popatrzymy, bo to, o czym mówi Darek, przede wszystkim przedstawione zostało na kanale Dla Pieniędzy, ale na kanale Biznes Misja, gdzie jest dłuższa rozmowa z Krzysztofem Tytko, przedstawiony został troszeczkę inny punkt widzenia, w zasadzie rozbieżny z tym, co tutaj mamy, bo Krzysztof Tytko powiedział jasno, że dla niego P G N I G jako spółka jest jednym z najważniejszych, jak nie najważniejszym, najważniejszą perłą w naszej gospodarczej koronie, bo tak to można, tak to można ująć. Spółka, która dysponuje naszymi zasobami, która za kilka lat, w momencie, kiedy oczywiście technologia zostanie dowieziona, będzie stanowiła absolutnie o naszej sile i oddajemy udziały w tym podmiocie kosztem udziałów P K N Orlen, przy czym uważa on, że P K N Orlen jest spółką schodzącą, nie taką, która, której, której przyszłość jest świetlana, nie licząc oczywiście przejęć, bo tutaj mówimy o temacie rafineryjnym i mówimy tutaj o tak naprawdę o, o tym, jak ma wyglądać ten nasz miks energetyczny i jak mocno będziemy za kilkadziesiąt lat korzystać z paliw, z przemysłu petrochemicznego. No i z tej perspektywy, okej, jestem w stanie tą argumentację zrozumieć.
Ale co rozumiesz z tej argumentacji? Przecież przejęcie,
Że jestem w stanie powiedzieć, o, po, po, zrozumieć argument, że rozumie, zrozumieć argument, że oddajemy większą, większą pole, większe pole w spółce, e, której potencjał jest wyceniany zdecydowanie wyżej niż tej spółki przejmującej.
że P G N I G jest bardziej perspektywiczne, ok?
Nie? To jestem w stanie zrozumieć.
No to teraz jeszcze kwestia tego zagranicznego kapitału, który nie wiadomo do końca skąd się bierze, bo samo przejęcie P G N I G przez Orlen no, nie zmienia struktury kapitałowej tak naprawdę.
No.
Tam nie ma jakiegoś wejścia tylnymi drzwiami obcego kapitału i tego wspomnianego lobby żydowsko-amerykańskiego czy coś w tym stylu.
Rozmaite mafie, służby i loże, które dokonały już dawno wrogiego przejęcia projektu pańskiej, polskiej państwowości.
Nie ma tutaj tak naprawdę zmiany w strukturze akcjonariatu dwóch tych spółek, ponieważ one...
To się nie zmieni, to one się, one się łączą, więc
Dokładnie tak, one się łączą. Tak naprawdę mm, ciężko powiedzieć, skąd ten obcy kapitał miałby się wziąć. Co więcej, w obu tych wywiadach Nie bardzo jakby jest to wyjaśnione w taki sposób, który można by uznać za poważny.
Znaczy na pewno zabrakło mi tego wyjaśnienia, bo jest tam dużo, bardzo dużo populistycznych sformułowań, które no trzeba przyznać, że bardzo często padało, padają z ust Konfederacji. Ja nie mówię, że one są złe, nie mówię, że one są nietrafione, że one są mylne, ale dobrze by było je podeprzeć jakimiś danymi, pracami, tak żebyśmy mogli dyskutować troszeczkę na innym polu, bo
W tym momencie to jest bazowanie na niewiedzy widzów. Nic więcej.
znaczy, ja absolutnie rozumiem hasła, żebyśmy my się boga- bogacili, nie oddawali tego bogactwa jako naród korzystający z tych zasobów.
Tylko że przejęcie niczego nie oddajemy, przejmując Orlen przejmujący P G N I G.
I jak najbardziej jestem za tym.
Ja też jestem za tym.
E, tylko może ta formuła powinna być inna, bo przedstawiona została alternatywa chociażby odejścia od tej wersji, gdzie mamy reprezentację w postaci rządzących i oni podejmują decyzje, do tej bardziej demokracji, w której to ludzie w referendach podejmują decyzje o naszej przyszłości. Ale śmiem twierdzić, że to nie jest absolutnie dobry ruch, biorąc pod uwagę, jak wygląda chociażby edukacja finansowa w Polsce.
Bo tak szczerze to
I nie mówię, że jesteśmy po prostu głupi, ale jest tutaj temat absolutnie do nadrobienia, jeżeli chodzi o kwestię e, chociażby funkcjonowania, nie wiem, kredytów, obiegu pieniądza i tego, żebyśmy nie mówili o tym, że ktoś nas okrada, bo raty kredytów rosną, bo ten proces musi być dla nas wszystkich zrozumiały, a trzeba przyznać, że w szkołach się tego absolutnie nie uczymy.
najlepszym dowodem na to, jak niska jest wiedza na temat tego, jak chociażby działają rynki kapitałowe, są komentarze pod wywiadami z panem Krzysztofem Tytko, bo to, co tam się dzieje, no, powinno otworzyć oczy, ale nie w tym sensie, w którym niektórzy rozumieją określenie otwórz oczy, włącz myślenie.
Niestety.
Natomiast no, też myślę, że dlatego trochę nagraliśmy ten materiał. Natomiast to jest ciekawa teza z tym, że przejęcie P G N I G przez Orlen to będzie mniejszy udział Polski w polskich zasobach i tak dalej, w naszych narodowych, nasze narodowe dobro naturalne i tak dalej, i tak dalej, bo akurat z perspektywy inwestorów panuje raczej przekonanie, że większość problemów spółek Skarbu Państwa to właśnie bierze się ze strony Skarbu Państwa, bo tutaj jest dużo różnych ryzyk ym, sektorowych, politycznych, są nominaci partyjni i nawet Orlen, który miał mniej niż trzydzieści pięć procent przed, przed przejęciem Lotosu miał mniej niż, Skarb Państwa miał tam mniej niż trzydzieści pięć procent akcji, to i tak nie było tajemnicą i to nie jest kwestia tego rządu czy poprzedniego, nie było tajemnicą, że zawsze prezes był nominatem partyjnym.
Ze Skarbu Państwa, państwa. No i tym bardziej, jeżeli posłuchamy retoryki, jaka pojawia się w mediach w ostatnim czasie i to argumentów używanych i, nie wiem, podawanych chociażby przez opozycję, że spółki Skarbu Państwa nie powinny zarabiać na nas pieniędzy, jak gdyby,
Powinny oddawać zyski.
nie wiem, prowadzić działalność non, non-profit, ale No, mieszamy tutaj mnóstwo warstw i mnóstwo pojęć, wrzucamy do jednego garnka, przy którym się wszyscy kłócimy, a z tego absolutnie żadnego <laughs> bogactwa nie będzie, bo dopóki spółki Skarbu Państwa nie będą dbały oczywiście o interes akcjonariuszy po to, żebyśmy się bogacili, bo przecież tam też mamy nasze emerytury poprzez chociażby O F E, bo one tam są istotnym akcjonariatem. To nie jest dokładnie.
O F E i P P K, P P E również.
I, i jakby to powiedzieć, absolutnie nie zgadzam się z tym punktem opozycji mówiącym o tym, że spółki Skarbu Państwa, w szczególności jeszcze, a głównie te, które są notowane na G P W, powinny te, te, te zyski zmniejszać, bo to powinien być, powinniśmy dbać o interes akcjonariuszy. W momencie, kiedy wchodzi nam jakaś trzecia strona, to powoduje, że ja na przykład inwestorem takich spółek absolutnie nie chcę być, bo już nie realizują.
Jest to swego rodzaju sport ekstremalny, tak się nawet mówi.
Absolutnie tak, zresztą sami o tym mówiliśmy. E, więc pytanie, kto ma o to nasze bogactwo rzeczywiście zadbać i jakim tym bogactwem my dysponujemy, bo podaje się oczywiście i mówimy tutaj o...
Pięć, od pięciu milionów na głowę. Takie są, taka jest wartość polskich zasobów naturalnych.
Według różnych szacunków na każdego Polaka przypada od pięciu do nawet trzydziestu milionów złotych w złożach naturalnych.
Nie zmyślam.
Tak, tylko że to pięć milionów na głowę to było jeszcze tam podawane pod kątem dywidend.
Do trzydziestu paru.
To było takie rzucone hasła, które...
To jest nie do obrony, nazwijmy to, powiedzmy sobie szczerze, to jest nie do obrony, bo nawet jeżeli mamy dużo zasobów naturalnych, to jest jeszcze kwestia tego, ile z tych zasobów byłoby rentownych do wydobycia, czyli koszt ich wydobycia byłby niższy niż ich rzeczywista wartość na rynku.
I kolejne pytanie, czy rzeczywiście, ja tutaj nie mówię, że to, że to się nie spełni, ale czy rzeczywiście wodór będzie paliwem przyszłości? Bo jak gdyby cała ta teza naszego bogactwa opiera się na tym, że wodór tym paliwem przyszłości będzie. Ja nie mówię, że on nie będzie, ale tutaj w ogóle nie mamy zbudowanej, zbudowanej jakiejś przestrzeni, jakiejś narracji, czy w ogóle jakiejś dyskusji co do tego, w którą stronę to rzeczywiście powinno powędrować.
Dużo wątków, dużo tematów i jeszcze dwa ostatnie pytania. Czy są jakieś rzetelne dowody, tak już do brzegu dochodząc, na to, że wchłonięcie kolejnej spółki przez Orlen, mowa o P G N I G, jest szkodliwe i jest jakby okradaniem nas wszystkich?
No i tu jest ciekawy wątek, bo Urząd...
Do brzegu, są takie dowody czy nie ma?
Nie, twardych dowodów ja nie mam. Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów zgodził się na, na tą transakcję, na przejęcie, wchłonięcie P G N I G.
Pod warunkiem, że polska spółka zajmująca się przechowywaniem gazu, która jest pod kontrolą P G N I G, dokładnie, już nie będzie do dwunastu miesięcy od wchłonięcia, przestanie być pod kontrolą tej spółki.
To jest Gas Storage Poland, tak się nazywa ta spółka.
Jestem ciekaw, jak los tego podmiotu będzie, będzie wyglądał, bo to jest jak gdyby dla mnie taki znak zapytania, gdzie mogą pojawić się możliwości do tego, żeby się sytuacja rozmyła.
I tutaj jest problem taki znowu z ewaluacją ryzyka, bo jak się często widuje, a dopiero później się to uświadamia, bardzo często jest tak, że znajdujemy, szukamy ryzyka tam, nie gdzie ono jest i różnych zagrożeń. I właśnie moim zdaniem jednym z zagrożeń jest właśnie ta kwestia spółki Gas Storage Poland, która jest strategicz-, ma strategiczne znaczenie dla bezpieczeństwa energetycznego Polski.
Oczywiście jeszcze w aktualnej sytuacji geopolitycznej to jest absolutnie.
I na to się nie zwraca uwagi, natomiast robi się, bije się pianę wokół przejęcia jednej spółki przez drugą. W dodatku to tak naprawdę jest przelewanie z jednej miski do trochę większej, tam samo w sobie niewiele się zmieni. I
Pytanie, jak szacujemy to przyszłość, bo jeżeli szacujemy, że P G N I G przy, bez tej fuzji za dziesięć lat byłoby pięciokrotnie wyższe niż P-, większe niż P K N Orlenu, no to okej, nie?
ale już teraz, przed przejęciem...
Ale, ale tam nie mamy, nie opieramy się na faktach, bo ta technologia może wejść za pięćdziesiąt lat, za sto lat, może w ogóle nie wejść.
Yy, właśnie, no nie jesteśmy w stanie się na tym oprzeć. Możemy tylko spekulować, co by było gdyby. Z drugiej strony można się z tym nie zgodzić, można powiedzieć, że już teraz po przejęciu energii Orlen jest czwartym w Polsce producentem energii i będzie korzystał na elektromobilności, bo bardzo łatwo jest z taką bazą stacjonarnych placówek przemienić stację benzynową na stację ładowania.
Dokładnie.
Jeżeli jesteś tak dużym producentem energii, to jest to tym prostsze i mówienie, że na przykład gaz, który jednak mimo wszystko będzie powoli w odwrocie, jest tą przyszłością, też jest, e, może być e, wątpliwe, więc takie spekulowanie o tym, kim, jaką spółką będzie P G N I G za dziesięć lat, a jaką Orlen, gdyby one były rozłączne, tak naprawdę nie ma sensu, bo tego jeszcze nie wie nikt, wiele się może wydarzyć. A jak już...
Znaczy wiele się może wydarzyć, powiedzmy sobie szczerze. dziesiątego października na W Z A zgłoszenie sprzeciwu przez mniejszościowego akcjonariusza, który posiada dziesięć akcji albo pięć akcji. Pan Krzysztof Tytko powiedział, że kupił i się zarejestrował na, i, i weźmie udział w walnym zgromadzeniu akcjonariuszy, czyli akcje o wartości chyba bodajże pięćdziesiąt złotych sprzeciwu i że to jest absolutnie niezgodne z interesem nas jako społeczeństwa i później możliwość pójścia do sądu i pójście do sądu i ta argumentacja, no niczego nie, nie zablokuje, absolutnie niczego nie zablokuje, ale to nie znaczy, że nie powinniśmy o tym rozmawiać, dyskutować i rozmawiać o tym, w jaki sposób my jako społeczeństwo powinniśmy się bogacić. Ale to już jest chyba bardziej kwestia, żebyśmy startowali między innymi z poziomu solidnej wiedzy i solidnej edukacji finansowej.
Tak, bo jeżeli nie będziemy jej mieli, to będziemy obracać się wokół No cóż, takich poglądów i takich materiałów, które nam są w stanie nawinąć na uszy praktycznie wszystko.
I są oczywiście emocjonalnie absolutnie polaryzujące. Do Was prośba, piszcie w komentarzach pytania, które chcecie zadać i które zadalibyście panu Krzysztofowi, bo my je oczywiście zadamy, tak żeby to nie było tylko i wyłącznie polityczna gra, którą chce obóz Konfederacji poniekąd, bo jeżeli popatrzymy tam dalej,
No nie ukrywajmy, że tutaj są powiązania z, yy, i mówienie, że to jest ruch apolityczny, no jest kłamstwem po prostu. Albo okłamywaniem samego siebie. My będziemy zadawać pytania apolityczne i już sam mam taką listę.
chodzi o merytoryczną dyskusję.
Jestem ciekawy, co wy chcielibyście zapytać.
Piszcie w komentarzach koniecznie.
No i cóż, to było...
I piszcie, piszcie w szczególności na temat wchłonięcia P G N I G przez P K N Orlen. Czy waszym zdaniem ta transakcja ma sens? No bo jednak, jednak ministrem aktywów państwowych jest Jacek Sasin. A tutaj wielkiej historii sukcesów no nie mamy.
Nie mamy, ale może będziemy mieć. Wspólnym wysiłkiem my, Polacy, z wielkim multienergetycznym koncernem, no bo nie oszukujmy się, nie będzie raczej blokady tego przejęcia i raczej, no nie wiem, co musiałoby się wydarzyć. Nawet ta uchwała, no jakkolwiek zagłosuje, jakkolwiek to głosowanie będzie wyglądało, ktokolwiek jak zagłosuje, no to siedemdziesiąt dwa procent głosów na W Z A będzie reprezentowało Ministerstwo Aktywów Państwowych i oni zagłosują oczywiście za przejęciem.
Nie ma szans, no jest...
I tutaj można oczywiście poddać w wątpliwość zasadność ustawy na W Z A, natomiast to nie zatrzyma tego procesu.
Nie.
Zresztą podobna sytuacja była z przejęciu, tak, przy przejęciu energii.
Nie. Z Energią. Myślę, że to jest fajny, fajny temat, żebyśmy opracowali na kanale odcinek na temat przejęć przez spółki Skarbu Państwa różnych podmiotów i jak one funkcjonują dalej, typu Energii, typu Lotosu. Piszcie, czy chcecie taki materiał na kanale. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę.
Dokładnie tak.
Mam nadzieję, że dyskusja pod spodem w komentarzach jest merytoryczna, a nie tylko i wyłącznie ma podłoże emocjonalne.
Tutaj. No i moi drodzy, to było Spółki czy.
Spod lady.
Do zobaczenia.